Czy wiecie, że kolesie zrobili z konstytucji szmatę? Poważnie. W czasie ostatniej sesji Rady Miasta Krakowa zgłoszono i przegłosowano rezolucję, w której z pomocą konstytucji broni się kolesiostwa. Rezolucja brzmi jak z najlepszych komunistycznych czasów.
Awanturnikom trzeba skrępować ręce.
Może trochę dlatego, że zgłosił ją radny Nowej Lewicy. Posłuchajcie sami. Rada Miasta Krakowa podkreśla, że wolność zrzeszania się i działania w partiach politycznych jest prawem każdego obywatela, gwarantowanym przez Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej. Działalność urzędników w organizacjach partyjnych, bez względu na ich profil polityczny, jak i brak takiej działalności, nie mogą być przyczynkiem do podważania wartości ich pracy i doświadczenia zawodowego. Ponad wszelką wątpliwość korzystanie z konstytucyjnej wolności zrzeszania się, podobnie jak zatrudnienie po dacie wyborów samorządowych, nie może stanowić powodu do podjęcia czynności kontrolnych z założenia zmierzających do ich zwolnienia. Czyli rozumiecie, konstytucja zabrania wam podważania umiejętności gości z partii politycznych, kolesi z partii politycznych, którzy dostali robotę po wyborach. Ale co najlepsze, kto głosował za rezolucją? Za rezolucją głosowali kolesie. Patrzcie na listę. Kto jest za? Kocurek, Krakowski Park Technologiczny i Kopalnia Soli w Wieliczce. Kto jest za? Jakub Kosek. No ten to jest przekoleś, on to ma już tyle fuch, że chyba sam nie pamięta, w ilu pracuje. Gość pracuje w Kowrze jako dyrektor, nadzoruje Instytut Zootechniki, <laughs> nadzoruje Szpital Miejski. Facet naprawdę wielu talentów, ale może lepiej o tym nie mówić, bo co? Bo konstytucja zabrania. Kto za? Pani Mazurkiewicz. W Teatr Słowackiego. Czyli co? Kolesie wzięli konstytucję i zrobili z niej szmatę, która ma ich bronić przed czym? Przed waszym oburzeniem. I wiecie co, drodzy kolesie? Ja bym na waszym miejscu uważał z robieniem z konstytucji szmaty, bo za parę lat pewnie znowu przyjdziecie do ludzi i powiecie: chodźcie z nami bronić konstytucji, tak jak już to robiliście w przeszłości. I wiecie, kto wtedy z wami pójdzie? No sami sobie pójdziecie bronić tej konstytucji, kolesie.